Jeśli choć raz korzystałeś z Blika, ten film jest dla Ciebie. Może nawet dostałeś wiadomość o treści: hej, poratujesz szybko Blikiem, jutro oddam. Jedno kliknięcie i pieniądze znikają z konta w kilka sekund. Bez wirusów, bez włamania. Właśnie tak działa jedno z najczęstszych oszustw w Polsce. Z tego filmu dowiesz się, czym jest i jak przebiega oszustwo na Blika, zobaczysz screeny z prawdziwych prób wyłudzenia pieniędzy, nauczysz się natychmiast rozpoznawać charakterystyczne czerwone flagi, zanim będzie za późno. Powiem Ci też dokładnie, jak reagować, jeśli znajdziesz się już w takiej sytuacji i co zrobić, jeśli oszustwo już się niestety wydarzyło. Ten film może uchronić Cię przed stratą pieniędzy albo pomóc je odzyskać. Zaczynajmy. Okej, no to szybko i konkretnie. Blik to popularny w Polsce system płatności mobilnych, który umożliwia szybkie przelewy między użytkownikami, płatności online i w sklepach, wypłatę gotówki z bankomatu przy użyciu sześciocyfrowego kodu. No i właśnie oszustwo na Blik to wyłudzenie tego sześciocyfrowego kodu od użytkownika, po czym przestępca wykorzystuje go natychmiast do wypłaty pieniędzy z bankomatu albo do zapłaty online, zanim ofiara zorientuje się, co się stało. Oszustwa te często bazują na manipulacji psychologicznej i pośpiechu ofiary, dlatego przestępcy działają sprawnie i skutecznie. Oszustwo na Blik jest oszustwem socjotechnicznym, czyli takim, w którym oszust manipuluje człowiekiem, a nie systemem. Nie włamuje się na konto, nie wchodzi w posiadanie danych, sam nie kradnie, doprowadza podstępem do tego, abyś sam mu przelał swoje pieniądze. Jest to przede wszystkim bezczelne wykorzystanie twojego pośpiechu, chwili nieuwagi, chwila uśpienia, gdy poczujesz taki impuls, aby komuś pomóc. Oszust podszywa się pod kogoś, kogo znasz, znajomego, członka rodziny, czasem sprzedawcę lub kupującego. Oszust kontaktuje się z tobą przez Messengera, WhatsApp, przez S M S a, przez media społecznościowe i prosi o kod Blik. Zawsze jest to prośba bardzo pilna, bardzo emocjonalna prośba o pomoc. I w tym momencie robisz dokładnie to, czego chce oszust. Generujesz kod Blik i zatwierdzasz transakcję w aplikacji bankowej. I to jest kluczowe, ponieważ pieniądze wychodzą z konta legalnie, bo to ty je autoryzujesz. Bank widzi normalną transakcję, a oszust znika w kilka sekund. Zanim przejdziemy do najważniejszego, czyli do czerwonych flag, na szybciutko opowiem taki najczęstszy schemat. Oszust włamuje się na cudze konto na portalu społecznościowym lub po prostu kopiuje czyjeś zdjęcie i profil, tak abyś myślał, że kontaktuje się z tobą twój znajomy. Ta druga opcja jest dla oszusta bardziej ryzykowna, bo wiadomość przychodzi z konta, które siłą rzeczy jest poza gronem znajomych. Ale jeśli tu nie zapali się ostrzegawcza lampka osobie, która dostała taką wiadomość, że pisze znajomy, ale jednak spoza grona znajomych, bo na przykład na Messengerze trzeba zaakceptować taką osobę, aby móc z nią prowadzić konwersację, to jest też duże prawdopodobieństwo, że taka osoba bezmyślnie kliknie to, o co poprosił oszust podszywający się pod znajomego. No a wtedy już za pośrednictwem komunikatora wysyła do ofiary wiadomości z prośbą o pomoc finansową, jakaś to jest pilna sytuacja, zgubiony portfel, brak środków, Nagła wysoka opłata, wykorzystany limit na dobę i tak dalej. Prośba o blik jest zwykle na szybko i obiecuje natychmiastowy zwrot. Gdy ofiara udostępni kod, oszust natychmiast go wykorzystuje, wypłaca gotówkę z bankomatu albo płaci za zakupy online. No i nadeszła pora na rzecz szalenie istotną, czyli na czerwone flagi. Te czerwone flagi to cechy charakterystyczne oszustwa na blik. Dzięki ich rozpoznaniu nie dasz się oszukać. Ważne, żeby rozpoznać przynajmniej jedną czerwoną flagę, ale myślę, że bez problemu rozpoznasz wszystkie flagi, dlatego że te przestępstwo na blik jest dosyć schematyczne i bez problemu można wyłapać wszystko na ten temat. Za moment pojawią się też screeny z takimi przykładowymi próbami oszustwa. Pierwsza czerwona flaga to przede wszystkim pilność i presja czasu. Przychodzi informacja, potrzebuję tego blika. Teraz stoję przy kasie, stoję w sklepie, o tak jak tutaj dziecko mi płacze, zaraz zamykają kasę, nie mam czasu się tłumaczyć, szybko, szybko wyślij mi tylko ten kod, właściwie te pieniądze i się nie zastanawiaj. Oczywiście motyw sklepu i pośpiechu przy kasie nie jest jedyny, istnieje kilka innych wariantów. Tutaj zastosowano akurat taki i jak widzimy najprawdopodobniej treść wiadomości została starannie przygotowana. Oszust prawdopodobnie z mediów społecznościowych dowiedział się, że osoba, pod którą będzie się podszywał, ma dziecko, a więc próba wyłudzenia pieniędzy na koleżankach takiej osoby może się udać, bo przecież wszystko się zgadza. Koleżanki wiedzą, że ta osoba jest mamą małego dziecka i jest bardzo prawdopodobne, że może ono się rozpłakać, na przykład w sklepie. I tutaj czujność może niestety zostać uśpiona. Druga czerwona flaga to prośba o blik we wiadomości prywatnej. Chodzi tutaj o samą formę prośby o pomoc. No bo na logikę, no dlaczego znajoma, znajomy nie zadzwoni? Przecież byłoby szybciej. Od razu by się dowiedział, czy możesz przesłać pieniądze, czy, czy jesteś przy telefonie, czy nie. Podszywając się pod kogoś, kim się nie jest, unika się rozmowy telefonicznej. I tutaj właśnie o to chodzi. Trzecia czerwona flaga to tak zwana historyjka na temat awarii, jakiejś nagłej sytuacji. Pośpiech to jedno, już o tym mówiliśmy. Natomiast tutaj chodzi o coś, co nie zadziałało. Na przykład nie działa mi karta, zablokowali mi konto, wyczerpałem limit na dzisiaj. No, tak jakby nie można było limitów sobie zwiększyć w aplikacji w kilka sekund. Historyjka o jakichś trudnościach powoduje, że też osoba, która została poproszona o pomoc, prawdopodobnie chętniej zgodzi się pomóc, ponieważ jest to jakaś sytuacja kryzysowa. I na to też trzeba uważać. Kolejna potężna czerwona flaga to zmiana stylu pisania. Inny ton rozmowy, bardzo krótkie zdania, brak emotikonów na przykład. Osoba, z którą zwykle piszesz, ma jakiś swój styl. Tutaj nagle ta wiadomość wygląda troszeczkę inaczej i możesz poczuć, że coś jest nie tak. Kolejną czerwoną flagą, która się rzadziej zdarza, ale jednak prośba o dyskrecję. Na przykład nie dzwoń, nie mogę teraz rozmawiać, albo na przykład nie mów o nikomu o tej pożyczce, ponieważ chcę zrobić komuś prezent i to, to ma być tajemnica, nikomu nie mów. Kolejna czerwona flaga to prośba o kilka kodów blik. Znaczy, jeśli już niestety doszło do pierwszego przelania pieniędzy, to oszuści często stosują taki motyw, mimo że dostali już pieniądze, piszą: Nie przeszło, spróbuj jeszcze raz. Wyślij jeszcze jeden kod. System coś tam odrzucił, coś jest nie tak. Tym sposobem kolejne pieniądze niestety mogą trafić na konto oszusta. Kolejna czerwona flaga to zaraz oddam, ale bez konkretów. Nie ma daty, nie ma kwoty na początku, nie ma żadnego szczegółu. Oszust, krótko mówiąc, daje obietnice, ale one są takie bardzo okrągłe, bez konkretów. No i tutaj też warto by się było tak ogólnie zastanowić, dostając taką wiadomość, taką prośbę, czy aby na pewno ta osoba, która pisze, napisałaby do ciebie. To znaczy, czy jesteś pierwszym wyborem dla swojego znajomego, znajomej, czy ona by na pewno poprosiła akurat ciebie o pomoc w kryzysowej sytuacji, czy nie ma innych bliskich i tak dalej. Dlaczego akurat do ciebie? Może przyjść na myśl coś takiego, że no zaraz, zaraz, ale nie miałyśmy kontaktu od kilku tygodni, a teraz nagle ona tutaj wyskakuje z jakąś szybką prośbą, no niech, niech poprosi, nie wiem, siostrę, męża, kogokolwiek, prawda? A jeśli jednak uważasz, że nie ma takich oczywistych symptomów, jeśli chodzi o te czerwone flagi, ale jednak nie masz pewności, czy, czy na pewno to jest twój znajomy, znajoma, to zawsze możesz odmówić tej pomocy. Zawsze wystarczy odpisać, niestety nie mam teraz dostępnych środków na koncie, mój limit też się wyczerpał, coś takiego. Teraz poznasz kolejny wariant oszustwa na blik. Jest perfidny, bo wykorzystuje twoją naturalną potrzebę bycia uczciwym i chęć zachowania się po prostu przyzwoicie. Jak działa ta metoda? To jest metoda na słupa. Posłuchaj. Jest to wariant z tak zwanym zwrotem pieniędzy. Nowa wersja polega na tym, że nagle na konto wpływa niespodziewany przelew blik. Za chwilę dzwoni ktoś, kto twierdzi, że pomylił numer i błaga o zwrot pieniędzy, ale na inny numer telefonu niż z tego, z którego przyszedł przelew. To pułapka, pieniądze nie trafiły do ciebie przypadkiem. To oszustwo, które ma nakłonić cię do odesłania ich dalej i teraz uczestniczysz już w oszustwie. Ale od początku. W tle tego przekrętu jest pierwsza niewidoczna ofiara. Może to być na przykład klient jakiejś platformy sprzedażowej, klient, który trafił niestety na fałszywy sklep internetowy. Oszuści wystawiają tam fikcyjny towar, najczęściej w atrakcyjnej cenie. Taki łakomy kąsek, haczyk do połknięcia, tak aby nie trzeba było długo czekać na kupującego. Oszuści za pośrednictwem aukcji czy tego sklepu zbierają chętnych, w tym przypadku na zakupy danego produktu, który w rzeczywistości jest fikcyjny, i podają do płatności numer telefonu osoby, którą wytypowali na słupa. Słup jest potrzebny jako taki magazyn na pieniądze. Następnie kupujący płaci blikiem, pewny, że wysyła pieniądze do sprzedawcy. Pieniądze oczywiście nie trafiają na konto przestępcy, a na przykład do ciebie. To właśnie do ciebie zaraz zadzwoni ktoś lub napisze na temat pomyłki i będzie cię bardzo prosił o zwrot pieniędzy. I teraz masz trzy opcje. Po pierwsze, nie oddać. To ryzyko dla oszustwa, ale on wie, że raczej oddasz, bo inaczej możesz narazić się na sankcje prawne, o czym za chwilę. Druga opcja. Oddajesz, ale tak jak cię uprzejmie prosi oszust. Oddajesz na inne konto, on ma przygotowaną jakąś bajerę. Dlaczego akurat tu, a nie tam? Od teraz jesteś słupem wmieszanym w oszustwo.
I teraz trzecia opcja, właściwie jedyna słuszna i bezpieczna. Możesz uznać, że to faktycznie pomyłka, pieniędzy nie możesz przywłaszczyć. Jeśli wiesz, że nie jest to zapłata za coś właśnie dla ciebie, wówczas informujesz rozmówcę, że oczywiście chcesz być uczciwy i zrobisz tak, jak mówią przepisy, w szczególności prawo bankowe. Odsyłasz te pieniądze na numer, którego te pieniądze przyszły, tylko i wyłącznie. Ale za pośrednictwem zlecenia z twojego banku. Nie chodzi o zwykły przelew zwrotny, a o procedurę bankową. Stracisz oczywiście troszkę czasu, niewiele, ale jeśli zostałeś wciągnięty już w ten przekręt, to lepiej wyjść z tego właśnie w taki sposób. Wygląda to tak, że bank w twoim imieniu oddaje omyłkowo przelane tobie pieniądze. Ty jesteś czysty, a twój numer zostaje najprawdopodobniej skreślony z listy oszustów, bo pokazałeś, że nie jesteś naiwny i prawdopodobnie interesujesz się technikami manipulacji, słyszałeś o najnowszych sposobach oszustw, jesteś podejrzliwy i nie dasz się po prostu oszukać. Jeśli poszkodowany zgłosi sprawę na policję, to policja trafi do ciebie. Oczywiście, że jesteś w stanie się z tego wybronić, bo pewnie masz ślad, aby udowodnić niewinność, na przykład es em esy, billing. No i najlepiej by było dowód w postaci zlecenia bankowego na odesłanie omyłkowo wpłaconej do ciebie kwoty. Ale być może wątek w śledztwie będzie też dotyczył tego, czy jesteś słupem ofiarą, czy może słupem, który miał grać słupa. Może należysz do szajki oszustów, może jakoś jesteś powiązany z tym procederem, a twoja obecność w sprawie z pozoru omyłkowa i przypadkowa ma właśnie narobić trochę bałaganu, odciągnąć uwagę i tak dalej. Tak czy inaczej stracisz czas i nerwy na tłumaczenie się, na składanie zeznań i tak dalej, ale to tak najlepsze wyjście, jeśli ktoś już cię wplątał w taką sytuację. Im dalej w las, tym jeszcze gorzej. Posłuchaj tego. Kolejna wersja jest jeszcze bardziej obrzydliwa niż poprzednia. Dotyczy podszywania się pod dziecko. Dotyka czułego punktu rodzica i to jest straszne draństwo. A to i tak bardzo delikatne określenie w tej sytuacji. Dlaczego tak jest? Bo oszuści wiedzą, że rodzice mogą szybko stracić czujność, gdy właśnie się dowiadują, że dziecku potrzebna jest pilna pomoc, ma jakieś kłopoty. Trudno wtedy o tak zwaną zimną głowę. Za chwilę pokażę Ci słowo w słowo, jak wygląda taka wiadomość, żebyś nigdy nie dał się nabrać. Nawet jeśli nie jesteś rodzicem, powinieneś to zobaczyć. Mamo, zgubiłam telefon, piszę od koleżanki, nie mam na bilet, wyślij mi na ten numer blika. I tu podany jest numer oszusta. W mediach społecznościowych niestety łatwo nas wyśledzić, kim jesteśmy, mniej więcej w jakim wieku jesteśmy, czy mamy dzieci, w jakim wieku są nasze dzieci i tak dalej. Oszuści wyszukują profili, widzą z kontekstu, ze zdjęć na profilu, że na przykład mama jest dumna z córki nastolatki studiującej w innym mieście. I tu okazja czyni złodzieja. Oszust wysyła do pani es em es a, mama w popłochu pomaga dziecku, bo to przecież naturalne. Czy taka sytuacja mogłaby się zdarzyć naprawdę? No tak, córka mieszkająca w innym mieście wpadła w tarapaty, no jak tu nie pomóc, prawda?
No i nie ma co dzwonić, bo przecież zgubiła telefon, a teraz pisze do koleżanki. Mama wysyła blika i już. Córka oczywiście o niczym nie wie, a jej telefon pewnie leży bezpiecznie na biurku albo jest w kieszeni. Oczywiście, że warto zadzwonić na numer dziecka i na numer tej pseudokoleżanki, zanim się cokolwiek innego zrobi. Najczęściej bywa tak, że jeśli zadzwonisz na numer swojego dziecka, na rzekomo skradziony telefon, to i tak usłyszysz głos swojej córki lub syna i właśnie się dowiesz, że wyszedł, wyszła z uczelni i jest wszystko w porządku, telefon jest bezpieczny i dziecko też jest bezpieczne. Słyszałam też o mniej przygotowanych takich akcjach. Ludzie dostają es em es a typu mamo, tato, zgubiłem telefon, a rodzicami wcale nie są. Widocznie takie zmasowane akcje coś, coś dają. Może ktoś w jakimś całkowitym roztargnieniu zrobi przelew. To aż, aż trudno uwierzyć, no ale takie sytuacje niestety się zdarzają. No i prawie na koniec najważniejsze zasady, jak się chronić w przypadku, gdy dojdzie do próby oszustwa. Najlepszą obroną jest niepodawanie kodów, weryfikacja prośby przez inny kanał i natychmiastowy kontakt z bankiem, jeśli coś wyda się podejrzane. Nigdy nie podawaj kodu BLIK, bo to kod jednorazowy i upoważnia do natychmiastowej transakcji. Skontaktuj się z osobą proszącą o kod innym kanałem, S M S, telefon, zanim wyślesz cokolwiek. Nie działaj pod presją czasu czy emocji. Oszuści często wymuszają ten pośpiech. Jeśli coś brzmi nietypowo, nie reaguj. Nie klikaj w linki i nie podawaj danych bankowych we wiadomościach, e-mail czy w S M S-ach. Zabezpieczaj konta społecznościowe, używaj silnych haseł i włącz dwuskładnikowe uwierzytelnianie tam, gdzie jest to możliwe. No a co zrobić, gdy ktoś już niestety padł ofiarą oszusta? Należy natychmiast zablokować kartę i aplikację BLIK, zablokować dostęp do bankowości mobilnej, bo to natychmiast zatrzymuje dalsze transakcje. Zadzwoń do banku i zgłoś podejrzenie oszustwa. Bank może zablokować kolejne transakcje, przyspieszyć procedury reklamacyjne i tak dalej. Zgłoś sprawę na policję. Nawet jeśli kwota jest niewielka, zgłoszenie jest podstawą do działań i ewentualnego odzyskania pieniędzy, chociaż tutaj sprawa może być nie tyle skomplikowana, co hmm, powiedzmy niepotraktowana priorytetowo. Niewielka kwota przelana dobrowolnie, mimo że powodem całej sytuacji jest nieuczciwe działanie oszusta. Zmień hasła i zabezpieczenia kont online, szczególnie gdy dane wyciekły z konta komunikatora lub portalu społecznościowego. Cyberprzestępstwo lub próbę wyłudzenia zgłaszasz także do C E R T Polska i to jest strona incydent kropka cert kropka p l i na stronie jest formularz. Możesz tam wybrać, czy ktoś od nich ma się z tobą skontaktować, czy tylko zostawiasz informację bez konieczności odzewu z drugiej strony. W tej wersji tylko informujesz, ale to nie jest takie tylko. Im więcej zgłoszeń i opisów przebiegu zdarzenia, tym więcej wniosków można wyciągnąć. Mam nadzieję, że, że oni to robią, że wyciągają jakieś wnioski na bieżąco, to jest aktualnym trendem, jak najczęściej działają oszuści i tak dalej. I tego rodzaju informacje mogą potem służyć do wszelkich działań zapobiegającym oszustwom. No mam nadzieję, że tak jest. I na końcu taki mały, niespodziewany bonusik. Jest to, jest to informacja właściwie zapowiedź filmu na temat pewnej teorii spiskowej dotyczącej Blika. Jeśli oglądasz ten film około dwa tygodnie po publikacji, to najprawdopodobniej jest już w opisie dodany link do, do, do nowego filmu związanego z teorią spiskową. A jeśli oglądasz ten film zaraz świeżo po publikacji, no to musisz chwilkę poczekać. Wpadłam na trop czegoś bardzo ciekawego i pracuję teraz nad, nad materiałem także o Bliku i to jeszcze w takim przedziwnym kontekście. Na pewno bardzo niedługo coś się znajdzie na tym kanale. Do usłyszenia kolejnym razem i pamiętaj, musisz wiedzieć, jak oni ściemniają.